Liczbą przeciwną do liczby a równej jeden i dwie trzecie odjąć jeden przecinek dwie dziesiąte razy dziewięć dwunastych jest jedna z podanych niżej liczb. Przekształćmy to wyrażenie, obliczymy a i później znajdziemy liczbę przeciwną do a. jeden i dwie trzecie zamieńmy na ułamek zwykły. jeden razy trzy to jest trzy dodać dwa to jest pięć trzecich. Odjąć jeden i dwie dziesiąte ułamek dziesiętny zamieńmy na ułamek zwykły. To jest jeden cały i dwie dziesiąte lub inaczej dwanaście dziesiątych. Razy dziewięć dwunastych przepiszmy. Kolejność wykonywania działań najpierw jest mnożenie, a później odejmowanie. To się równa. Zanim pomnożymy dwa ułamki, możemy skrócić. Podzielić licznik i mianownik przez tą samą liczbę. W tym wypadku przez dwanaście po przekątnych. dwanaście na dwanaście to jest jeden. dwanaście na dwanaście również jeden. To się równa. pięć trzecie przepisujemy. Odjąć jeden razy dziewięć to jest dziewięć, dziesięć razy jeden dziesięć, czyli dziewięć dziesiątych. Odejmujemy ułamki. Aby odjąć dwa ułamki, musimy mieć wspólny mianownik. To się równa. Wspólnym mianownikiem będzie trzy razy dziesięć, trzydzieści. trzydzieści podzielone na trzy to jest dziesięć. dziesięć razy zwiększyliśmy ten mianownik, żeby otrzymać ten mianownik. Zatem dziesięć razy również musimy pomnożyć licznik. pięć razy dziesięć to jest pięćdziesiąt. trzydzieści podzielone na dziesięć to jest trzy. trzy razy zwiększyliśmy ten mianownik, aby otrzymać trzydzieści. Również trzy razy musimy zwiększyć licznik. trzy razy dziewięć, dwadzieścia siedem. To się równa. Mamy wspólny mianownik, przepisujemy, a w liczniku odejmujemy. pięćdziesiąt minus dwadzieścia siedem to jest dwadzieścia trzy. Zatem liczba a wynosi dwadzieścia trzy trzydzieste. Liczbą przeciwną, którą oznaczamy minus a, to jest liczba minus i za a podstawiamy dwadzieścia trzy trzydzieste. I otrzymaliśmy liczbę przeciwną do a, czyli minus dwadzieścia trzy trzydzieste. Prawidłowa odpowiedź D.